Zrobił. To jest w ogóle, słuchajcie, dajcie trochę światła. Ja wam przypominam, widzowie, że u nas cały, aż mam, ale mam ciary. Od razu przybiegłem do was, nawet nie patrzyłem na powtórkę. Aż muszę sobie to przewinąć na dole i zobaczyć jeszcze raz, kochani, ale Grosik jest w nieprawdopodobnym gazie. Ten strzał z pierwszej piły, trudny taki strzał zrobił. Lewy pięknie pociągnął, kochani, lewą stroną. Dośrodkował, piła wróciła i Grosik z pierwszej piły huknął. Postraszył, minutę, dwie potem. I jeszcze do końca powiem wam szczerze, przepraszam, zasapałem się strasznie, ale wiecie co mi najbardziej wpadło w oko? Szli razem we dwóch z Robertem i Grosik cały czas miał głowę w górze. Mógł podać Robertowi, ale wydawało się, że Robert cały czas jest jakieś pół metra na spalonym. Mogli spalić piękną akcję, szli 2 na 1. Natomiast huknął, resztę widzieliście. Będzie ciężko Gutkowi tą akcję <laughs> zrobić, ale będziemy próbować. Do zobaczenia. Przypominam wam, że będziemy chcieli ten gol odtworzyć, żeby Grosicki pocisnął, strzelił bramę. Witamy się z wami w prześwietnych nastrojach. Turbo Grosik zrobił nieprawdopodobną robotę. Słuchajcie, film oczywiście będziemy łączyć do kupy, bo robimy króciutkie wrzutki. Natomiast Guteczku, dawaj 5 jeszcze raz. Jeżeli to jest nowa część, to się witamy. Jeżeli kontynuacja, to kochani, krótko o co chodzi. Jest połowa meczu, 45 minut za nami. Polacy grają koncert. Naprawdę gramy świetną piłę. Próbowaliśmy z Gutkiem zastanawiać się, kto najsłabszym ogniwem, kto najmocniejszym. Słuchajcie, no Grosik nieprawdopodobnie, nie wiem czego się najadł, ale z taką energią funkcjonuje, że miazga. Kamilu, wielki szacunek. Słuchajcie, nikt za bardzo tam chyba takich boboli nie wali. Widać, że troszkę chyba Krychowiak jednak no nie ma tego meczowego ogrania. Zdarzają mu się takie piły za plecy niedokładne, ale to wszystko myślę w ogólnym rozrachunku, kochani. Ja nie lubię narzekać, a poza tym nie jestem znawcą piłki nożnej, także już zabieram.
Sorki, zabierz? Zabierz laptopika?
Nie jestem znawcą, kochani, piłki, jestem pasjonatem. Muszę powiedzieć, że naprawdę wspaniałą robotę robią nasi wspaniali piłkarze. Natomiast tak jak wam obiecaliśmy, Guciu, pokaż składy. Czekaj jeszcze, pokaż składy.
No takie jak są.
Zobaczcie, kochani, Polska, Rumunia, Gutek tak poukładał składy, czyli Fabiański, Jędrzejczyk, Glik, Pazdan, Piszczek, Błaszczykowski, Krychowiak w środku. Mamy dokładnie taki sam skład jak oni na dole, znaczy jak oni w Bukareszcie. Grosicki, Zieliński, Lewandowski też jest kapitanem, wszystko jak trzeba. U Rumunów gdzieś 60% jest prawdziwego składu, nie?
No.
50-60% więcej nie możemy, kochani, dlatego że FIFA 16 nie daje takich możliwości. Teraz wytłumaczę, kochani, o co chodzi. Gutek ma 45 minut, ale 40...
Ale nie gramy na jakimś mega poziomie.
Nie, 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 poziom jest jaki ustawiłeś? Najniższy, tak? Albo tam jakiś niski. Także, kochani, no spodziewamy się, chcielibyśmy rozegrać 45 minut, czyli jedną połowę i w tej połowie strzelić jedną bramkę i to, uwaga, właśnie Grosicki.
Ja nie chciałem tego strzelić, tylko myślałem.
<laughs> Słuchajcie, naszym celem jest spróbować odtworzyć sytuację meczową, której się nie da odtworzyć, dlatego że tak naprawdę Grosicki zrobił niesamowitą robotę. Nawinął pięciu, na szybkości, kochani, zszedł do 11 metra i z całej siły uderzył. To był Grosik?
No.
Kochani, powiem tak, ta bramka nie przypomina w żaden sposób bramki, jaką Grosik strzelił.
Nie tak, tylko w środek. Ale piłką też tak.
Także Gutku, to może odpuszczamy wynik, próbuj cały czas Grosikiem zrobić jak najbardziej zbliżoną bramkę. Z dużą siłą musisz strzelać, bo ten strzał Grosickiego był potężnej siły.
Ale nie da się w środek strzelić w FIFA, bo bramkarz wtedy to obroni.
Naprawdę?
No, jak strzelam w środek, to bramkarz to obroni.
Bo powiem wam, że w prawdziwej sytuacji meczowej było dokładnie tak, że bramkarz, jak on się nazywa, Tatarutanu czy jak?
No jakoś tak.
W każdym razie, kochani, przepraszam, z szacunku do tego bramkarza, chłop gra w Serie A, robi robotę, jest fajnym bramkarzem. Z tego, co tam podpatrzyłem, ma około 1,96 m wzrostu, także idealne warunki, fajnie też na przedpolu lata, ale Grosicki go złapał, tak, o stąd, dokładnie.
O, to gdzieś poszedł, nie? Tak o.
I teraz patrz, jednego zakręcił, tutaj, nie, zakręcił dwóch, trzech czy czterech, bo w pewnym momencie to tak wyglądało, jakby wszyscy go gonili.
Tylko że tutaj się nie da zrobić, żeby wszyscy go gonili.
W każdym razie wchodzi na 11 metr, słuchajcie, i stamtąd wali taką piłę od poprzeczki, taką Brazylię, ale mocno siłową. Powiem wam, nie wiem, czy ja bym się na taki strzał zdecydował, bardziej bym szukał chyba wolnego miejsca, natomiast Grosik uderzył i tu wal. Znowu to nie jest to, kochani. Nie patrzcie.
No to chcesz typa, tak?
Jak?
Chcesz typa, tak?
Nie, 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 nie. Ja wiem, że to się nie da, ja wiem.
To się nie da zrobić, bo nie da się w środek strzelić.
Tak, Guteczku, ja nie mam do ciebie pretensji, że się nie da. Ja myślę, że widzowie też nie mają. Natomiast będziemy starali się pokazać, która z bramek najbliższa byłaby prawdzie.
W środek się nie da.
Na razie ani jedna, ani druga. Natomiast mamy jeszcze chwilkę czasu. Rozegramy jedną połowę tylko teraz. Spróbujemy znaleźć. Przypominam, że po pierwszej połowie z Rumunami prowadzimy 1-0. Natomiast Kamil Grosicki tą bramkę strzelił tak, że po przejściu właściwie po swojej indywidualnej akcji wchodzi w pole karne i z 11 metra pod poprzeczkę taką dzidę wsadził. Znowu piękny gol Grosika. Tak, <laughs> ja wiem, ale wiesz co, a spróbuj zejść jeszcze bliżej, gdzieś na 5.
Ja nie umiem w środek!
metr. Jeszcze bliżej, bo teraz z 11 próbujesz walić, a Grosik gdzieś był może na 7.
Okej.
metrze, jak to zrobił, może 6, ale w każdym razie taką bombę posłał, a bramkarz Rumunów był na kolanach. Widziałeś, Gutek?
Nie, on się rzucił, tylko
On się rzucił, ale kolanem przy ziemi był, także no Rumuni tak naprawdę nam nie zagrozili poza tym jednym stałym fragmentem gry. Ten z Anderlechtu, jak on się nazywał? Nie Chipciu, tylko ten drugi.
Dobra, Dobra,
No w każdym bądź razie chłopak z Anderlechtu fajnie dorzucił, drugi przepchał, ale Fabiański, o jeszcze bliżej, pięknie, pięknie, pięknie i wchodzisz jeszcze, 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 jeszcze i mów.
Jak ma jakoś?
Aj, a jak bliżej to bramkarz wyciąga, ale teraz rajd Grosickiego już był bardzo podobny do naszej bramki, natomiast jakby bramkarz został w bramce albo chociaż na piątym metrze, to właśnie ta piłka pod poprzeczkę, myślę, wtedy by fajnie poszła.
No.
W każdym razie Gutek cały czas gra, także właśnie patrz, jest Grosicki, cały czas Grosicki przy piłce i zaczyna od środka i lecimy.
Lecimy! Lecimy! I dobra, i leci.
Leci Grosik, słuchajcie, mija jednego, drugiego. No powiem wam, że tu za bardzo cofnięci są ci obrońcy.
No! Ej, ej, ej!
<laughs>
Uff, spalony!
Słuchajcie, tak, dokładnie, ale zauważyłeś, że tu w tej akcji akurat oni się cofali całą linią, natomiast tam Grosik tak nam skręcił, słuchajcie, linię obrony, że oni pobiegli za nim, czyli jakby on ich wyprzedził i w tym momencie zostawił sobie ich na plecach i lewy zrobił świetną robotę, bo uciekając na lewo odciągnął obrońców.
Lewandowski. No, cofają. Odciągnął. O patrz, znowu lewy odciąga, odciąga, lewy odciąga, odciąga, odciąga!
Patrzcie. Świetnie, pięknie, pięknie, pięknie. I to jest ta bramka, tylko nie weszło, ale uderzenie, to słupek był, nie?
Poprzeczka.
Znaczy poprzeczka to była. Słuchajcie, cofnij to kawałeczek, Gutku, cofnij proszę.
Ale nie wiem, czy to była poprzeczka.
Ale nie, no tylko zobaczmy to. Wydaje mi się, że to jeżeli to była poprzeczka, to tak wpadła bramka. Dokładnie, patrzcie.
Nie.
Ale gdyby to wpadło, to to była kopia bramki. Tak właśnie Grosik schodzi, tak strzela i od poprzeczki wpada. No nic, zobaczymy jeszcze 15 minut czasu fifowego, kochani, czyli jakieś 2 minutki dogramy materiału i uciekamy.
Co oni robią? Co oni, patrz na czas!
<laughs> I uciekamy na drugą połowę, słuchajcie, nie sugerujcie się wynikiem 3-0, dlatego że my cały czas szukamy bramki Grosickiego.
Czas!
Znowu patrzcie, Grosik na środku i znowu zaczyna swój piękny rajd. Leci Grosik, leci, trzymamy kciuki, proszę państwa, co on wyprawia? Tylko obrońcy się cofają, ale uwaga! Aj, od słupka.
No ta najmniej podobna.
Brama piękna, musimy powiedzieć szczerze, ale jednak najmniej podobna, nie? Znaczy, słuchajcie, ja wiem, że zaraz tu hejterzy się odezwą, że Grosik, że amatorów ustawiliśmy i tu Grosik strzela 15 bramek. On strzeli 20 bramek, bo naszym celem było znalezienie podobnej bramki, słuchajcie, a nie wygranie z Rumunami 9-0, no. Natomiast boję się, że taki wynik tu padnie. No myślę, że Rumuni tu bramki nie strzelą, bo Gutek ustawił tak siłę ognia, że Rumuni tutaj nie istnieją. Ale na żywo też zresztą Rumuni za bardzo nie istnieją. Myślę, że gdyby tak statystyki pokazać, to jesteśmy cały czas na ich poziomie. Tutaj dobrze wszedł, ale pięknie!
Jest! Najbardziej podobna!
To było, tylko że wiesz co, tutaj zszedłeś, czekajcie widzowie, tylko że tu Gutek zszedł do tej strony, a Grosik schodził od tamtej strony. Patrzcie, tu Grosik schodził od tamtej strony, a tutaj schodzi tak, ale od poprzeczki.
Szedłem na wprost. Ale podobna. Nie.
Nie było od poprzeczki?
Nie, ale podobna.
Słuchajcie, Podobna, tylko że tam Grosik schodził od tamtej strony. Słuchajcie, skąd taki pomysł się urodził? No właśnie stąd, że my szanujemy bardzo prawa autorskie, kochani UEFA i nie chcemy nagrywać prawdziwej bramki, żeby nam ktoś tam nie zarzucał, kochani, praw autorskich, bo się zdarza taka sytuacja, że czasami chcieliśmy do naszego filmu użyć bramki ładnie strzelonej, czy to gdzieś w Lidze Mistrzów, czy w reprezentacji, kochani, i się potem wtedy okazuje, że film jest blokowany na całym świecie, w krajach i tak dalej, a my, kochani, nie szukamy konfliktu, jesteśmy spokojną, szabełkową rodziną.
Wracaj, grosz.
No teraz Grosikowi odebrali, no ale może już się zmęczył trochę nasz Turbo Grosik, bo Gutek cały czas na turbo lata Grosikiem. Natomiast gdzie jest Grosik? Jest Grosik, wraca do koła. On wszystkie akcje buduje od koła, bo mniej więcej tak od koła się to wszystko zaczęło.
Skubany.
I leci, proszę Państwa. Czy to będzie ostatnia akcja?
To jest jakbyś trafił.
To będzie ostatnia akcja, Gutek. I schodź na prawo, nie na lewo. O tam, o, na prawo, na prawo, na prawo. I to by było to właśnie, teraz poprzeczkę trafiłeś. Teraz powtórkę, na wolno, patrzcie, to była ta akcja.
Ale poczekaj.
Ale daj powtórkę tą akcji. Daj, daj, daj.
Ale to już, czekaj,
Znaczy to już jest koniec pierwszej połowy. Na koniec udało ci się zrobić to, co on zrobił. Już nie zdążysz, Gutku. Bo już będzie koniec meczu. No leci jeszcze raz, leci Grosik jeszcze raz, jeszcze raz. Na prawo schodź, na prawo schodź. Na prawo, na prawo. Ech.
ale trudno jest celować tak od poprzeczki.
Cofaj do... Ja wiem, ale cofaj do tamtej. Tamta bramka, nie była bramka, ale tamta akcja jeszcze, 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 jeszcze. Słuchajcie, niesamowicie, bo tamto było najbardziej zbliżone do tego. Tylko Gutek trafił poprzeczkę. Oto, patrzcie, cyk. I od poprzeczki tylko od zewnętrznej wyskoczyła do góry, a wtedy Grosik strzelił od poprzeczki w dół.
Ale to tylko gole się liczą, nie?
W każdym bądź razie w pierwszej połowie więcej bramek nie widzieliśmy.
Ale to tylko gole się liczą. Poczekaj, teraz patrzymy, która najbardziej podobna.
Guteczku, aha, bo ty możesz pokazać skróty, to teraz pokażcie.
Nie, nie mogę, nie mogę.
A nie możesz pokazać skrótów?
Nie.
Czekaj, a wróć z powrotem. Naprawdę nie możesz pokazać skrótów bramek?
Nie mogę, musiałbym powtórzyć, to bez sensu.
A czekaj, a na końcu meczu nie będzie tak, że gole można pokazać?
A jak myślisz, będzie? A to jest koniec meczu?
Będzie.
Nie jest.
To zrobimy na koniec meczu i wy wskażecie, która bramka była według was najbardziej podobna. Także Guteczku, dawaj piątkę, dziękuję ci pięknie.
Cześć.
Słuchajcie, Gutek leci już na dół, ja zaraz do niego też schodzę. Przypominam, że my mecz oglądamy na dole, na dużym naszym telewizorze, natomiast tutaj w moim odczuciu ta ostatnia poprzeczka to nie był gol, ale z tych pięciu, które wpadły, powiedzcie, która waszym zdaniem najbardziej była podobna do pięknej bramki naszego Grosickiego. Bo między nami to, co Grosik strzelił, to było o wiele piękniejsze od tego, co nam się udało tu strzelić. Naprawdę, ja bym się na taki strzał nie zdecydował, także Kamilu, gratulujemy. A teraz się rozłączam, za moment się widzimy. Do zobaczenia, moi przyjaciele, lecę na dół na drugą połowę.